Zupełnie niepostrzeżenie weszliśmy w czwartą fazę rozwoju Marvel Cinematic Universe, czyli filmowego uniwersum Marvela, rozwijającego się już od trzynastu lat i od jakiegoś czasu także konsekwentnie wzbogacanego o ofertę nie tylko kinową, ale i serialową. Jej kolejną odsłonę przynosi zaś sześcioodcinkowy serial Loki, który już można binge'ować na Disney Plus i który pozwala nam prześledzić losy Lokiego od czasu, kiedy zniknął w Avengers Endgame z Tesseractem, jak to Loki oczywiście, i znalazł się oto niepostrzeżenie w sidłach e, dziwnej, tajemniczej agencji, której celem jest kontrolowanie linii czasowych. Jakaż bowiem może być inna konsekwencja długofalowego rozwoju tego rodzaju uniwersum, jak nie właśnie wprowadzenie różnego rodzaju dywergencji, czyli rozgałęzień w linii czasowej, które to pozwalają w bezpieczny sposób eksperymentować z różnymi narracjami, tokiem fabuły, a także z postaciami bez konieczności ciągłego uspójniania całego tego rozległego systemu narracyjnego. Serial Loki koncentruje się oczywiście wokół postaci Lokiego, ale nie tylko. Pojawiają się tutaj mianowicie przede wszystkim nowi bohaterowie w postaci Sylwii, czyli wersji żeńskiej Lokiego, będącej jedną z wariantów tej postaci z innej linii czasowej. Oczywiście na niej wszystko się nie kończy. Poznajemy również agentów tej tajemniczej e, Time Variance Authority, e, którzy to, cóż, polują, nie da się inaczej tego nazwać, na warianty właśnie, czyli inne wersje danej postaci w różnych e, węzłowych punktach historii, najczęściej takich, które wiążą się z dużym e, obec, dużą obecnością chaosu. No i nic dziwnego, że akurat pada na Lokiego, nordyckiego boga e, chaosu, trickstera, który wprowadza wiele zamętu w każdej linii czasowej, w której się tylko znajdzie. I oczywiście ta fabuła jest pretekstem do poprowadzenia e, narracji wokół, no właśnie, roli tej dziwnej agencji i odpowiedzenia na pytanie, kto ją powołał, jakie miał cele i dlaczego w zasadzie wszyscy jej agenci tejżeż dziwnej instytucji noszą takie totalitarne mundury, które przywodzą nam na myśl wszystkie dystopijne i autokratyczne systemy zarządzające ludźmi. No i Loki oczywiście wikła się w tę intrygę i stara się razem nie tylko z Sylwią, czyli swym żeńskim odpowiednikiem, ale także innymi wariantami, których napotyka w innych ścieżkach czasowych, rozwikłać tajemnicę stojącą za Time Variance Authority. Oczywiście, jak to bywa w wypadku fanowskich i popkulturalnych komentarzy na temat seriali, także i Lokiemu oberwało się od zwolenników tropienia wszędzie spisku marksizmu kulturowego i feminizmu, którzy stwierdzili, że oczywiście fakt, że pojawiają się w tym serialu kobiety i że pojawia się także kobieta Loki, jest dowodem ich e, fałszywej tezy. Co jest oczywiście o tyle zabawne, że Loki w mitologii nordyckiej jako shapeshifter, doppelganger i zmiennokształtny wielokrotnie zmieniał się właśnie w swą żeńską postać i w swój żeński wariant. Natomiast oczywiście w tym serialu nie o to chodzi. Chodzi o bardzo atrakcyjnie przedstawioną fabułę no, wykorzystującą znany w popkulturze już trop podróży w czasie. Tyle, że właśnie to nie jest taka podróż w czasie, jaką możemy kojarzyć ze skądinąd znakomitej holistycznej agencji detektywistycznej Dirka Gently'ego, z Elijah Woodem między innymi, czy też z filmu Predestination, równie dobrego. Nie, nie, tutaj chodzi o mm, podróże w czasie, które uzasadniają właśnie to eksperymentowanie w obrębie dużej franczyzy transmedialnej, dużego projektu światotwórczego, w obrębie którego mamy już tyle na konfliktujących się ze sobą narracji, że w którymś momencie trzeba wrzucić bieg wsteczny i cały świat zacząć budować od innej strony. Ciekawy jestem, w jakim kierunku pójdzie M C U, bo na pewno serial Loki ma nas przygotować na to, co będzie się działo chociażby w Doctor Strange and the Multiverse of Madness, czyli właśnie ma nas oswajać z tą ideą multiversum, wieloświata, w którym wszystko się może przydarzyć. I może na koniec jeszcze, w ramach rekomendacji dla wszystkich tych, którzy tak jak ja mieli problem z zanurzeniem się w tą serialową część Marvel Cinematic Universe. Ja, tak jak i wy, niechętnie podchodziłem do tych seriali, natomiast Loki mi absolutnie kupił. I na pewno nadrobię Wanda and Vision i pozostałe e, części tych nowszych produkcji składających się właśnie na czwartą falę uniwersum e, Marvela i jego rozwoju, więc mogę śmiało polecać wszystkim tym, którzy stronili odtąd do tego czasu od tego rodzaju produkcji. I cóż, żegnam się z wami i do następnego.